Cześć! Wszyscy znamy to uczucie, wyjmujemy telefon z kieszeni, a na ekranie widnieje nowa rysa. Na szczęście, zanim zdecydujemy się na wymianę wyświetlacza, możemy spróbować kilku domowych sposobów na pozbycie się niechcianych defektów. One. Pasta do zębów. Pasta do zębów to jeden z najpopularniejszych domowych sposobów na usuwanie rys z ekranu telefonu. Należy jednak pamiętać, aby używać pasty bez wybielacza i drobinek ściernych, które mogą jeszcze bardziej uszkodzić wyświetlacz. Wystarczy nałożyć niewielką ilość pasty na ekran i delikatnie polerować rysę miękką ściereczką z mikrofibry. Tu. Soda oczyszczona. Soda oczyszczona to kolejny skuteczny sposób na usuwanie rys z ekranu telefonu. Należy wymieszać sodę z wodą w proporcji tu to one, aby uzyskać gęstą pastę. Następnie, podobnie jak w przypadku pasty do zębów, należy nałożyć pastę na ekran i delikatnie polerować rysę miękką ściereczką z mikrofibry. trzy. Olej kokosowy. Olej kokosowy nie tylko nawilża skórę, ale także może pomóc w usunięciu rys z ekranu telefonu. Należy nałożyć niewielką ilość oleju na ekran i delikatnie polerować rysę miękką ściereczką z mikrofibry. Olej kokosowy nie tylko wypełni rysę, ale także nada ekranowi połysk. cztery. Płyn do mycia naczyń. Liquid dish soap can also be helpful in removing scratches from the phone screen. You should dilute the liquid with water in a ratio one to ten and then use a soft microfiber cloth to polish the scratch. Remember to thoroughly wipe the screen after using the dish soap. Jeśli domowe sposoby nie przyniosły oczekiwanego rezultatu, można spróbować usunąć rysy z ekranu telefonu poprzez polerowanie. Należy jednak pamiętać, że polerowanie ekranu telefonu jest ryzykownym zabiegiem, który może jeszcze bardziej uszkodzić wyświetlacz. Dlatego też przed przystąpieniem do polerowania należy dokładnie zapoznać się z instrukcją obsługi telefonu i upewnić się, że polerowanie jest dozwolone dla danego modelu. Do polerowania ekranu telefonu można użyć specjalnego zestawu do polerowania lub pasty polerskiej do ekranów L C D. Należy postępować zgodnie z instrukcją dołączoną do zestawu lub pasty polerskiej. Pamiętaj, aby polerować ekran delikatnie i równomiernie, aby uniknąć dalszych uszkodzeń. Usuwanie rys z ekranu telefonu może być czasochłonne i wymaga cierpliwości. Warto jednak spróbować domowych sposobów lub polerowania, zanim zdecydujemy się na wymianę wyświetlacza. Pamiętaj, aby zawsze postępować zgodnie z instrukcją obsługi telefonu i zachować ostrożność podczas polerowania ekranu. Pasta do zębów to jeden z najpopularniejszych domowych sposobów na usuwanie rys z ekranu telefonu. Należy jednak pamiętać, aby używać pasty bez wybielacza i drobinek ściernych, ponieważ mogą one pogorszyć stan ekranu. Wystarczy nałożyć niewielką ilość pasty na rysę i delikatnie polerować ją miękką szmatką. Soda oczyszczona to kolejny skuteczny sposób na usuwanie rys z ekranu telefonu.
Należy wymieszać sodę oczyszczoną z wodą w proporcji tu, one, aby uzyskać gęstą pastę. Następnie należy nałożyć pastę na rysę i delikatnie polerować ją miękką szmatką. Ocet to naturalny środek czyszczący, który może również pomóc w usuwaniu rys z ekranu telefonu. Należy zmieszać ocet z wodą w proporcji one do one i spryskać rysę roztworem. Następnie należy delikatnie polerować rysę miękką szmatką. Polerowanie ręczne to skuteczny sposób na usuwanie głębszych rys z ekranu telefonu. Należy użyć specjalnej pasty do polerowania szkła i miękkiej szmatki. Należy nakładać pastę na rysę i polerować ją okrężnymi ruchami, aż do momentu, gdy rysa zniknie. Polerowanie maszynowe to jeszcze skuteczniejszy sposób na usuwanie głębszych rys z ekranu telefonu. Należy użyć specjalnej maszyny do polerowania szkła i miękkiej szmatki. Należy nakładać pastę na rysę i polerować ją okrężnymi ruchami, aż do momentu, gdy rysa zniknie. Pasta Goi to specjalna pasta polerska, która może być stosowana do usuwania głębszych rys z ekranu telefonu. Należy nakładać pastę na rysę i polerować ją miękką szmatką, aż do momentu, gdy rysa zniknie. Papier ścierny to skuteczny sposób na usuwanie głębszych rys z ekranu telefonu. Należy użyć papieru ściernego o bardzo drobnym ziarnie i delikatnie polerować rysę, aż do momentu, gdy zniknie. Diamentowa pasta polerska to jeszcze skuteczniejszy sposób na usuwanie głębszych rys z ekranu telefonu. Należy nakładać pastę na rysę i polerować ją miękką szmatką, aż do momentu, gdy rysa zniknie. Należy zawsze używać miękkiej szmatki do polerowania ekranu telefonu, aby uniknąć zarysowania go. Nie należy używać zbyt dużego nacisku podczas polerowania ekranu telefonu, ponieważ może to pogorszyć stan ekranu. Przed zastosowaniem jakiejkolwiek metody na całym ekranie telefonu, należy przetestować ją na małym obszarze, aby upewnić się, że nie spowoduje ona uszkodzenia ekranu. Jeśli nie jesteś pewien, jak usunąć rysy z ekranu telefonu, skonsultuj się z profesjonalistą.